Hej panowie, dzisiaj kolejna bardzo, bardzo fajna maszynka, mianowicie udarowy klucz kątowy. To jest ciekawy przełom, jeżeli chodzi o pracę tego typu urządzeniami, ponieważ ma on trzysta niutonometrów momentu zrywającego. I czasem ktoś pyta, ale co to może? To pracuje jak grzechotka kątowa. Otóż nie, ponieważ grzechotka kątowa jest to, to urządzenie, które tak sobie sprytnie pracuje, ale osiąga moment poniżej stu niutonometrów, około dziewięćdziesięciu, więc tak naprawdę służy tylko do dokręcania i odkręcania po zerwaniu śruby. Też jest bardzo sprytne, mała głowica, natomiast mocy tutaj szalonej nie osiągniemy. Tutaj mówimy o urządzeniu, które generuje trzysta niutonometrów momentu zrywającego, więc tak naprawdę normalnie dokręcone koło od auta jesteśmy w stanie odkręcić tego typu mm, sprzętem. Głowica mimo wszystko bardzo zwarta, mała, więc ładnie ją wpasujemy w różne trudne miejsca. Oczywiście stan naładowania, jak widać tutaj po tych czujnikach i wyświetleniu, pokazuje nam też, jeżeli chodzi o akumulator. Oczywiście silnik bezszczotkowy jak Milwaukee. Czterostopniowa przekładnia, więc możemy sobie wybierać odpowiednie prędkości do określonych zadań i też wtedy oczywiście zwiększa się moc ze zwiększaniem prędkości. System M dwanaście, czyli zgrabny, akumulatory o mniejszej pojemności, czyli dwa, dwa i pół albo trzy amperogodziny będą w rękojeści, czyli ładnie zgrabnie, więc nie będzie nam nic przeszkadzało. I bardzo polecam to urządzenie. Jedna druga cala to jest taki klasyk, jeżeli chodzi o kwadrat wyjściowy. Polecam to urządzenie, bo naprawdę w bardzo wielu miejscach będzie się świetnie, świetnie sprawdzało.